Cześć, witajcie, z tej strony XrayPL, a to jest mój pierwszy odcinek z Minecrafta, Minecrafta yy, na serwerze yy, oczywiście Mine, yy, Skyblock, Host M C chyba. Naprawdę nie znam dokładnie yy, nazwy tego serwera, za to was przepraszam. Ale no naprawdę zaskoczyliście mnie pozytywnie, yy, z tego powodu się bardzo cieszę. Yy, naprawdę przepraszam was, jeżeli coś źle robię na tym trybie, w tym trybie, przepraszam, to poprawcie, nie od razu hejtujcie, bo naprawdę no, yy, ja się dopiero uczę grać na tym trybie. Może to tak śmiesznie zabrzmi, ale no po prostu ja jestem nowy. Tak, no nie powinno to jakiegoś dziwnego wrażenia dla innego zrobić, że jestem nowy, bo naprawdę niektórzy gracze. To będzie taka ośmiu-dziewięciominutówka, minutowa seria, na której będę się dobrze bawił z wami, myślę. I będę wam różne informacje przekazywał, tak. Y, dzisiaj naprawdę masę komentarzy, jedenaście subskrypcji. To, to może dla was się wydaje, jaki typ cieszy się z jedenastu subskrypcji. Ja mam sto coś. No, no przepraszam, no ale patrzcie, no ja nie jestem taki dobry jak wy w nagrywaniu najwidoczniej, jeżeli macie sto coś. Ja się cieszę nagrywaniem, to jest, to nie jest jakaś, że moja praca, yy, może nie tak się konstruuję. Ja naprawdę to jakąś, ja się cieszę, ja nie nagrywam tego dla siebie, ja nagrywam, żebyście mieli co oglądać. Jeżeli nie chcesz mnie oglądać po prostu, to po prostu to wyłącz, tak? A jeżeli chcesz, to zostań, bo naprawdę mogą się fajne rzeczy dziać, a na niektórych to może być głupie. No, sorry, wybaczcie, jeżeli wam się coś nie spodoba, ale no to napiszcie w komentarzach, od tego są komentarze, żeby pisać takie rzeczy, kurde, no nagrywaj krótsze albo dłuższe, nie no, dłuższych nie nagram, przepraszam, ale yy, informowałem was w tych odcinku, jeżeli nie widzieliście, to zapraszam. Yy, zapraszam do tego filmiku, naprawdę fajnie było. Z M T A i z C S A, no naprawdę jedna łapka na nie. Nie wiem czemu, napiszcie w komentarzach pod tym filmem lub pod y, tym z y, C S A, co wam się tam nie podobało, czy coś takiego. Y, no, bo chciałbym wiedzieć, co poprawić następnym razem, tak? Y, bo naprawdę jestem youtuberem początkowym i muszę wiedzieć, co ja muszę w takim... O kurde. O, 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 moja babcia. <laughs> Nie no, to tak dla żartu powiedziałem. Ale, ale powiedzcie mi, y, ja wam ogólnie y, powiem, że już się skapłem, że jest ukośnik P O M O. Możecie się śmiać teraz, że skapłem się. O kurde. Mój kilof. Co ja zrobiłem? Dobra.
Yy, możecie się śmiać, że to znalazłem, mm, że ha, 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 jaki głupi, no to to moja babcia wiedziała, co nie, lub takie coś. Jeżeli macie tak pisać, to po prostu wyłączcie to, bo to jest dla normalnych ludzi nagrywane, a nie dla takich ludzi, którzy chcą się pośmiać z nowych ludzi, którzy dopiero uczą się nagrywać. A więc okej, ukośnik zadania. Zadania. Mm, sorry, że tak słyszycie klawiaturę. Wow. Dostałem jedno złote, ukośnik i... Nie chce mi się. Dobra, wróciłem do domu na moją wyspę. Komendy są takie, jak widzieliście przed chwilą. Można zrobić zadanie. Mm. Kurde, nie doczytałem ile. Ale dobra, trudno. Zrobię jakieś pięć. Yy, kasy zero, punktów zero, data drugi. Rzecz czterdzieści dziewięć, Dawid zero. A po co ja mam Dawid? Nie. Ej, dobra. Jeżeli się powtórzę teraz, to przepraszam, ale dlaczego nie było odcinka? Albo to mówiłem? Nie wiem, przepraszam was, dzisiaj jakiś taki zły dzień mam. Nie mogę się na niczym skupić. A właśnie, przepraszam was, że tak długo filmików nie było, ale komputer mi napalił fatalny. Fatalny. No źle pobrałem aktualizację, nie mogę dzwonić na komputer, no bo naprawdę niesamowity jest ten komputer. Ale już jutro wieczorem, dzisiaj wynagrodzę wam to i wrzucę dla was dwa filmiki. Nie będzie to pod rząd. Dwa nagram i po prostu kiedy się wrzucą, wtedy będą. Nagrywam to o dziewiętnastej trzydzieści osiem. Jest piętnaście, pięć minut już nagrywania. O, szybko to leci. A więc takie poszczególne informacje opowiedziałem, z tego powodu się cieszę. Myślę, że jutro też jakiś filmik zdążę wrzucić, wrzucić. Przepraszam, muszę się... Znaczy teraz w ogóle się nie skupiam na tym, co ja mam mówić, tylko po prostu się skupiam na tym egzaminie szóstoklasisty, bo naprawdę, nie, jeżeli wam nie mówiłem, to najsłabiej z klasy napisałem. A to jest fatalny bilans. Jeżeli chodzi o tak klasę, może nie tak najsłabiej typowo, no ale jeden z słabszych, a naprawdę dobre oceny mam z pozostałych przedmiotów. Znaczy angielski nawet w miarę poszedł na tróję, a tak to matma i polski na dwóje i jedynkę, no to to już, to już jest hit wszystkiego. Na pewno spróbuję nagrać z kolegą, to nie będzie seria, tylko zabawę na Orliku. Może to nie jest ta pora, może nie, może tak, może to jest właśnie ta pora, w której yy, się gra w piłkę dla was. A ja zapomniałem, jak się to robiło. Dobra, trudno. Zrobię sobie piecyk. W ogóle co ja robię?
Nie wiem po co, po co się zrobię, żeby stał mi suszy. Jezus, posuń się. Okej. Muszę, przepraszam, ścinać to drzewo przy was, bo no po prostu y, jestem hardcorem i pokażę wam, że umiem ścinać drzewo piecykiem. A nie, no tak serio ścinam to drzewo, bo po prostu nie chcę robić cięć na takie coś, co pięć sekund cięcie. To by było tak by nie dało. No. Dobra, a więc ja zetnę to drzewo, robię cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, minutę nagrywania. Okej, robię cięcie, żeby was nie zanudzać kopaniem. Dobra, cięcie. Dobra, powiem wam tyle. A dobra, to ja zrobię cięcie i wam dopiero zaraz powiem. No i to nie byłoby sensu. Może dla niektórych by było, ale dla mnie to nie ma sensu takie coś. Albo wam pokazuję yy, wszystko, albo nic, no to, to jest sens. No nie, no to twierdziłem, że ja pokażę wszystko. No, daj, chodź tu do mnie. No, dobra, sama. Yy, dobra, pyk i już jest ok. Yy, pyk. Ale dobra, myślę, że to tyle w tym yy, odcinku informacyjnym. Yy, Znaczy no, w pierwszym odcinku z Minecrafta, Skyblocka. I P serwera w opisie. Yy, yy, no to dobra, a więc trzymajcie się, cześć, nara ludziska. A co najważniejsze, nie zapomnij zostawić łapki w górę. <clears throat> Jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, zasubskrybuj mój kanał i napisz komentarze, co jeszcze mogę zrobić i po prostu jak zarabiać pieniądze. Naprawdę to mnie interesuje. A ja spróbuję jeszcze się ogarnąć tutaj z jakimiś graczami, popiszę z nimi i po prostu. No dobra, trzymajcie się, cześć, ludziska.